Cześć, z tej strony Mirek, witam Was na kanale Technologiczni. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób skonfigurować po raz pierwszy serwer nasowy. Jest to serwer D S czterysta dwadzieścia plus, ale praktycznie konfiguracja takiego serwera nasowego Synology odbywa się w podobny sposób do każdego modelu. No i teraz, żeby w ogóle rozpocząć pracę nad urządzeniem, to najpierw musimy pobrać specjalne oprogramowanie, które znajdzie nasz serwer nasowy w całej Waszej sieci. Po pierwsze, serwer nasowy nie jest w jakiś sposób skonfigurowany, w związku z tym potrzebujemy specjalnego oprogramowania do tego celu. No i też oczywiście nie wiemy, z jakim adresem I P się połączy, w związku z tym stąd ta konieczność. I teraz, żeby pobrać takie specjalne oprogramowanie, wchodzimy w, o, oczywiście otwieramy stronę synology kropka com, jesteśmy przekierowani na polskojęzyczną stronę, polską wersję tej strony, klikamy na pobieranie, wybieramy nasz serwer czterysta dwadzieścia plus, programy narzędziowe dla komputerów stacjonarnych i pierwsze co widzimy, Synology Assistant. Pobieramy to oprogramowanie i teraz w jakiej wersji? W wersji na Windowsa, Maca, Ubuntu. Jeżeli Ubuntu, to w, w jakiej wersji, czy trzydziestodwubitowej, czy sześćdziesięcioczterobitowej. Nas na razie interesuje Windows. Zobaczcie, jest możliwość od razu sprawdzenia sumy kontrolnej kluczem M D pięć. No ale dobrze, instalujemy, najpierw pobieramy to oprogramowanie. Sam program zajmuje zaledwie dziesięć megabajtów, więc pobierze się dość szybko. Następnie po pobraniu aplikacji przystępujemy do instalacji. Instalacja, jak widzicie, jest w wielu językach. Ja wybieram język polski. Uruchamia się standardowy kreator. Oczywiście warto przeczytać instrukcję, to znaczy licencję, tak, która się wyświetla, ponieważ musimy ją zaakceptować, żeby przejść dalej. Następnie dochodzimy do instalacji i praktycznie musimy jeszcze wyrazić zgodę na zainstalowanie specjalnego kontrolera. Klikamy zainstaluj, no i uruchamiamy program. Praktycznie instalacja była bardzo szybka. Teraz ja uruchomię serwer.
Co się stało? Włączyłem za późno urządzenie, serwer nasowy nie zdążył się jeszcze uruchomić poprawnie, więc program nie odnalazł urządzenia. W związku z tym klikamy OK. Czekamy dosłownie chwilę, aż wszystkie dyski pokażą, aż, aż nasz serwer nasowy pokaże, że wczytał dyski i dyski, no i jest oczywiście poprawnie uruchomiony. Po poprawnym uruchomieniu serwera praktycznie od razu jest nie tylko wykrywany, zobaczcie, może skupmy się jeszcze na tych informacjach, został nie tylko wykryty, ale jest podany jego adres I P, instalacja o statusie, że system nie jest zainstalowany, o wersji tego systemu, jak również dokładny model i numer seryjny. I od razu wyświetla się licencja, umowa licencyjna, którą możecie przeczytać. Ta umowa już jest w języku polskim. Jeżeli akceptujecie, klikamy OK. I teraz następuje przejście do strony Web Assistant, gdzie możemy skonfigurować urządzenie. Zostaniemy zapytani o kilka podstawowych informacji, które potem zostaną wgrane na nasz serwer. Klikamy kontynuuj i teraz zainstaluj oprogramowanie DiskStation Manager D S M. Słuchajcie, na tym urządzeniu nie ma oprogramowania, w związku z tym musimy je dopiero zainstalować. Jeżeli nie będziemy mieli pliku, nie zainstalujemy. Nie mając pliku, klikamy na centrum pobierania i jesteśmy praktycznie przeniesieni na tą samą stronę, na której byliśmy wcześniej. I klikamy przycisk pobierz. Klikamy zapisz. Po pobraniu oprogramowania wracamy na stronę konfiguracyjną, klikamy przeglądaj i wskazujemy folder, w którym znajduje się oprogramowanie. Otwieramy i klikamy zainstaluj teraz. Zobaczcie, jest kolejny komunikat. Wszystkie dane na dysku twardym jeden, dwa, trzy i cztery zostaną usunięte podczas instalacji. Czy na pewno chcesz kontynuować? To jest bardzo ważne, ponieważ ja akurat mam nowe dyski, więc one są w ogóle nawet nie sformatowane, ale jeżeli macie jakieś dyski, na których są dane i nie chcielibyście ich usunąć, to niestety, ale musicie najpierw zrobić kopię zapasową tych dysków, a dopiero potem instalować oprogramowanie. Ja yy, nie mam z tym problemu, klikam rozumiem i, i OK. Następnie przechodzimy do opcji instalacji i oczywiście wszystkich tych czynności, które będą wykonywane po drodze. Formatowanie dysku, instalacja oprogramowania, konfiguracja, nawet konfiguracja sieciowa.
I jak widzicie, instalacja przebiega bardzo szybko. Jak już serwer uruchomi się ponownie, to wyświetla się następująca strona. Wszystko dzieje się oczywiście automatycznie. Wpisujemy nazwę naszego serwera. Ja wpiszę D S czterysta dwadzieścia, ale unikajcie takich konkretnych nazw, dlatego że w razie skanowania no, waszej sieci przez osoby niepowołane, wtedy bardzo łatwo takie serwery namierzyć. Nazwa użytkownika, ja wpiszę tutaj akurat Mirek i hasło. Następnie klikam przycisk następne. Możemy oczywiście zachować bądź nie. I teraz zobaczcie, możemy skonfigurować konto Quick Connect. Albo je skonfigurować, albo założyć na nowo. Ale ten krok możemy na pierwszy moment pominąć. Quick Connect służy do tego, żeby wasze serwery wyszukać w świecie, jeżeli jesteście w innej sieci, żeby móc się z nimi połączyć. Ale tą usługę chciałbym zostawić na osobny film. No i oczywiście Quick Connect można skonfigurować już z samego serwera nasowego, więc w tym momencie możemy, jak wspomniałem, krok pominąć. Czy chcemy udostępnić lokalizację sieciową mojego urządzenia Synology, aby można było je odnaleźć za pośrednictwem find synology kropka com? To zależy. Jeżeli nigdy wasze urządzenie nie będzie pracowało w taki sposób, żebyście mieli dostęp ze świata, żebyście go mogli wyszukać, będąc w innej sieci, to proponuję tego nie włączać. Jeżeli jednak Wasz serwer na przykład ma zbierać nagrania z kamer monitoringu i chcielibyście, będąc, nie wiem, na wakacjach, sprawdzić te nagrania, to wtedy na pewno bezpiecznie będzie połączyć się przez find synology kropka com niż na przykład za pomocą innych narzędzi nie do końca dobrze skonfigurowanych. Więc ja zaznaczam tą opcję jak najbardziej. Krótka prezentacja. Możemy włączyć analitykę urządzeń. To oznacza, że dyski twarde będą pod stałym monitoringiem i tutaj musimy zaakceptować regulamin. W tym przypadku, gdybyśmy tego nie włączyli, no to oczywiście regulaminu nie trzeba było akceptować, niemniej jednak wtedy mm, dyski nie byłyby analizowane, no i wszelkiego rodzaju błędy, problemy z dyskami mogłyby nie być zarejestrowane i Wam przekazane. Tu mamy menu, centrum pakietów, panel sterowania i podstawowe informacje o urządzeniu. Doradca do spraw zabezpieczeń. Ok, i teraz tak wygląda oprogramowanie NASA. Synology D S czterysta dwadzieścia plus, ale tak na dobrą sprawę, słuchajcie, każde oprogramowanie, to znaczy każda wersja Synology D S niczym się tak naprawdę nie, nie różni wizualnie, na pierwszy przynajmniej moment. Oczywiście funkcjonalność, ilość ramu, możliwość podłączenia dysków zewnętrznych, czy na przykład pendrive'ów, to oczywiście jest zupełnie inny temat. Ja mówię teraz o oprogramowaniu, które widzicie na pierwszy moment. Dobrze, słuchajcie, w tej chwili kończymy ten film na już uruchomionym serwerze, no i przystępujemy do zabawy serwerem nasowym D S czterysta dwadzieścia plus od Synology. Następne filmy będą temu właśnie poświęcone. Dzięki za czas, który spędziliście oglądając mój film i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!